Cześć, ja jestem Adam i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym naszym pięknym filmie będziemy czytać ten oto cudowny Humor Górnego Śląska. Będę dzisiaj czytał wybrane żarciki o doktorach, a po ślązocku o dochturach. O dochturach. No wiadomo, doktor to doktor. Jedni są fajni doktorzy, drudzy są powaleni, zwariowani, a jak to doktor ma różne głupie pomysły leczenia ludzi i innych rzeczy, więc różnie to bywa, więc zapraszam i przechodzimy do pierwszego żartu. Panie doktorze, mój mąż mówi ostatnio strasznie wolno. Wytrzymać tego już nie mogę. Czy pan wie, co to jest? Owszem, ma za długie połączenie między ustami a rozumem. No. Bywa tak. To się nazywa chyba seplemienie. Necyk. Ostatni w tym tygodniu. Nie jestem Sidem, ale dobrze jest, no. Pański kaszel wcale mi się nie podoba, mówi doktor. To dziwne, powiada górnik. Całą noc trenowałem. A tak mu dobrze szło. Nie wypaliło. A mogło być lepiej. Panie doktorze, udała mi się ta operacja. Tak żech się boł. Synu, nie jestem lekarzem, ino świętym Piotrem. No. To jest cudowny lekarz, no. Tak operował, że trafił do świętego Piotra. Pozazdrościć. Mam nadzieję, że na Śląsku takich lekarzy nie ma. <laughs> Bo to wstyd byłby po prostu. Panie doktorze, zawsze miałem ciemne włosy. Naraz mi się zrobiły rdzawe. Pyta pacjentka nieco starsza. Oj, to poważna choroba, proszę pani. Rozum pani koroduje. <laughs> No, rozum pani koroduje, czyli co? Mam rozumieć, że to nie jest świat rzeczywisty, tylko jesteśmy w świecie tego. Cyberpunka albo tego. Albo jesteśmy w świecie tych różnych gier komputerowych o cyborgach, typu Detroit. <laughs> Detroit albo inne takie rzeczy. Tam może komuś mózg koroduje. Pacjent przyszedł do doktora. Doktor go bada i ciągnie nosem. Potem mówi: nie moglibyście się tak częściej kąpać? A dyć to robię co dzień, panie doktorze. No to musicie, ale co dzień ta woda zmieniać. Ale panie, on nie ma wody, no. On bierze wodę ze studni, no. <laughs> Woda ze studni i się myje. W szpitalu rozmawiają dwie pielęgniarki o młodym lekarzu. Jak on się pięknie ubiera, a jak szybko.
Wiecie, o co chodzi. Tamten ziomeczek, no, się oglądało te rzeczy kiedyś, co nie? <laughs> A wiecie, o co chodzi. Haha, bo tam, wiecie, Łysy z Brazzers. <laughs> A nie, panie Łysy z Brazzers, możesz tam pan pójść i się rozbierać szybko, no. <laughs> Ale głupoty gadam. No Łysy przyszedł i się rozebrał, no. Wszyscy szok. Do przystojnego lekarza przychodzi młoda dziewczyna. Proszę się rozebrać. Panie doktorze, ja naprawdę jestem chora, a nie, a panu głupstwa w głowie. No, naprawdę musi być łysy. Serio, on tak mówi. Proszę się rozebrać. I potem szuruburu jazda na całego. Przychodzi do lekarza młoda pacjentka. Panie doktorze, siadłam w parku na ławce, a tam był gwóźdź i teraz mnie brzuch boli. Lekarz zbadał i powiedział: poczekamy jeszcze 8 miesięcy i zobaczymy, czy na świat przyjdzie dziecko, czy też paczka gwoździ. O nie. No panie doktorze, powiem panu, komizm na porządku. To tak jakby było, że tak jak Marcin Daniec mówił, że idą dzieci na wycieczkę z panią i leci bocian, a jak w naszą panią wleci bocian, będzie miała dzieci. No to będzie kicha trochę. Lekarz do pacjenta. Dlaczego pan tak długo się nie pokazywał? Bo byłem chory. No. I to jest prawilny obywatel. Nie zaraża, nie chodzi, a doktor ma. Pan musi przyjść. Dobra. Tu na Śląsku to my padomy na zsiadłe mleko kiszka. Prawda? No ale to nie wszyscy wiedzą. No i raz, ale to jest prawda, że jo to już nawet kaś czytoł, no i roz to jedna chorego kobieta zawołała doktora. No to doktor przyszedł i zbadał i przepisał czopki przeciwbólowe i padł: a tu proszę dawać choremu do kiszki 3 razy dziennie. Po 2 dniach kobieta już zaś do tego doktora przyszła i pada z płaczem. Panie doktorze, on już te wszystkie czopki wypił i nic mu nie pomogło. I tak się kończy, jak się nie rozumie śląskiego. On miał to do dupy wsadzić se. Czopki są tam, na dół się wsadza, a nie do mleka. To za głąby. To... O Boże, lepiej nie mieszkać na Śląsku, bo się potem tak kończy. Roz zaś jeden doktor badoł dzieci. No i wlazła matka z małym dzieckiem. Doktor zbadoł, pooglądał i pytał: a Odrę już dziecko przechodziło? Nie, panie doktorze, my za Buga jesteśmy, pada kobieta.
Tak, za Buga jesteśmy, a Odrę nie przeszliśmy jeszcze. Dobre. No i ostatni żart na dzisiaj. Roz znowu jedna matka przyszła z dzieckiem do lekarza chorób dziecięcych i radzi się, co by jeszcze dziecku dać, aby było zdrowsze. No i lekarz przepisał takie tabletki do ssania. Po miesiącu kobieta znów przychodzi i lekarz pyta: „A dała pani dziecku te tabletki do ssania?” „Nie, panie doktorze, bo ono tyle już scy, że pieluch <laughs> nastarczyć nie idzie”. <laughs> Tak. To co ona tam ssała, że tabletki z tym, z błonnikiem, czy co? <laughs> O Boże. To jest dopiero. Dobre. No dobra. No był to ostatni żarcik. No, jak widać, te żarty o lekarzach są naprawdę powalające. Jak tam normalnie łysy jest z tamtej stronki fajnej przyszedł i normalnie też zaszalał w żartach. Ciekawe, skąd oni wiedzieli o nim. Albo o tych grach, że tam mózg koroduje komuś, że pewnie z Detroit ktoś przyszedł, albo z Cyberpunka te roboty i że im łeb koroduje. <laughs> Dobra. No dobra, no to ja już się żegnam. Do następnego pięknego czytania naszych żartów. Zostawcie tam łapkę. I ja się żegnam. Wiadomo, pa, pa, cześć. I czołem. Spadam. Pa.